Gdy w koszarach na dziedzińcu ćwiczymy, takie dziwo za parkanem widzimy. Trzy panienki wszystkie z Wilna, trzy panienki każda inna, co dzień przez płot zaglądają, wzdychają.
Trzy panienki wszystkie z Wilna, trzy panienki każda inna, co dzień przez płot zaglądają, wzdychają.
Jedna wielka czarna baba jak wieża, w oczach błyski ma namiętne i zeza. Katarzynka istne cudo, chuda szyja, brudne udo, Katarzynka jak maszynka pyskata.
Katarzynka istne cudo, chuda szyja, brudne udo, Katarzynka jak maszynka pyskata.
A ta druga trochę ruda, nie bardzo. Taka gruba, że kucharze nią gardzą. Małgorzata wyłupiasta, dwieście kilo grzmot niewiasta, Małgorzata jak armata nabita.
Małgorzata wyłupiasta, dwieście kilo grzmot niewiasta, Małgorzata jak armata nabita.
A ta trzecia to jest Wilna ozdoba.
A.
To ta właśnie, która mi się podoba.
A.
Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka malineczka najsłodsza.
Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka malineczka najsłodsza.
Buzi, Halinko.
Kiedy się wstydzę.
No to przymknij oczka.
Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka malineczka najsłodsza.